Cześć wszystkim, życzę miłego oglądania, pozdrawiam gorąco.
Mam złe przeczucia.
Spokojnie, Jaskier. Przecież nie zostawimy Dudu w rękach skurwiela juniora.
Wiem, ale moje przeczucie jest głuche na racjonalne argumenty i nie daje się zagłuszyć sentymentami.
Na pewno nam się uda. Głowa do góry.
Słynne ostatnie słowa.
Dowiedziałeś się, gdzie dokładnie skurwiel junior przetrzymuje Dudu?
W pokoju na ostatnim piętrze, tym z balkonem.
Mhm. Przejdę po dachach. Ty czekaj na mnie przed domem skurwiela. Wiem, że to dla ciebie trudne, ale staraj się nie rzucać w oczy.
I jeśli zrobią ci krzywdę, ja nie daruję tego skurwielowi.
Muszę wleźć na dach. Pokój na ostatnim piętrze z balkonem. Jest balkon. Zobaczymy, co w środku.
A teraz, mój przyjacielu Dodo, zamierzam zmienić narzędzie. To już mi się znudziło.
Jesteś pierdolonym świrem, Junior. Mówił ci to ktoś?
Dużo zyskuję przy bliższym poznaniu.
Lubisz poznawać nowych ludzi?
Zamierzasz mnie komuś przedstawić? O, jesteś. To miło. Albowiem czekałem na ciebie. Zajebie cię, kurwa! Wypatroszę cię, kurewko.
Oko za oko!
Idą.
Dudu, słuchaj. Zrobimy to tak.
A! Zapierdolcie dziwkę!
Vis-a-vis! Trzymajcie się w kupie! Huzia!
Gońcie sukę!
Teraz z lewa zachodź! Z lewa!
Teraz! Piję jak psa. Pomóżcie! Gońcie w koło! Upiję jak psa.
Chodź z lewa!
Napierdalankę czas zacząć!
Nie! Ja! Ha!
Napierdalankę czas zacząć!
Tak właśnie było. Mówię prawdę.